Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej misji już, którą rozpoczynamy walką z Trigenami.
Brzmi, jakby tam była strefa wojny.
Jednego się udało załatwić granatem, drugiego załatwimy ręcznie. Proszę bardzo, o, właśnie w ten sposób. No i cóż. Kontynuujmy, tutaj mamy kolejnego Trigena. Niestety, tak. Którego udało się zdjąć. Tutaj leży pancerz, na razie go nie będziemy brali.
Najlepiej kieruj się na południe, do głównych archiwów.
Zostawimy sobie.
Powinieneś tam znaleźć Val.
Później go weźmiemy. Na razie zabierzemy sobie tutaj amunicję wszelką i te różne tego typu rzeczy. No i cóż. Tutaj wychodzimy teraz na zewnątrz. No i mamy pierwszego kolesia, który jest mutantem. Tutaj mamy kolejnych. Poznaczajmy może ich lornetką. Właśnie. Tak. No i cóż. No. To by było. Więc jak widać, tutaj toczy się walka pomiędzy mutantami a najemnikami i to dość zawzięta. No, dość sporo zawzięta, tak. No ale cóż. Tak, załatwmy może. W sumie wiecie?
Boisz się, co?
Na razie może poczekajmy, niech oni sobie powalczą ze sobą. Później będziemy mieli łatwiejsze zadanie, ale tego kolesia możemy zdjąć, gdyż on już tutaj się schował, więc na nic się nam nie przydał, więc lecz tylko by nam problemy sprawił, więc nie ma to sensu. Dobrze, zdejmijmy teraz tego na wieży. Okej. No i cóż, tutaj mamy teraz tego, spróbujemy zdjąć. To jest mutant, którego już jednego zdjęliśmy i oni niestety skaczą i mają broń taką jak nasza. Więc no, do najprzyjemniejszych nie należą niestety. Okej. Więc udało się go zdjąć. I z tego, co ja tutaj widzę, zainteresował się gruba z nami. To jest żaden problem, mówiąc szczerze. Tak. Z tą bronią, jaką mamy teraz, jest to naprawdę żaden problem. Okej, udało się go zdjąć. No więc możemy sobie kontynuować. Jeszcze zadanie, ktoś jeszcze został. Nie wiem dokładnie jeszcze kto, ale się dowiem. Odstawimy sobie samochód. No i sprawdzimy, co tutaj się wyrabia. Tego już mamy załatwionego, tak jest. A tutaj? Proszę bardzo. Tak myślałem, spróbujemy go zdjąć. Proszę bardzo. Dostał. I jeszcze jest jeden, który jest... Nie ma go? Jest. No, ja. Tutaj będzie ciężko go zdjąć z tej broni, ale postaramy się. Szkoda marnować amunicji.
No niestety, jak mówiłem, ciężko będzie trafić, gdyż go nie widzę, nawet z włączoną termowizją. Aha. Będzie problem. Spróbujmy go może troszkę tak ranić. Kurczę, szkoda mi amunicji, wiecie? Spróbujemy jeszcze raz z tego <clears throat> dotrafić. Okej, więc może się uda. Proszę bardzo, udało się, super. Dobra. Wyłączymy ten noktowizor, już jest nam niepotrzebny. Pozbierajmy sobie amunicję. I teraz tak. Teraz pozbieramy sobie najpierw amunicję z tych wieżyczek. Myślę. Aha. Ale najpierw jeszcze może tutaj zajrzymy. Sprawdźmy, co tam mają. Proszę bardzo, amunicja do granatnika w naszej broni, super. Tak. Sprawdźmy tutaj. Amunicja, strzelby, apteczka. Proszę bardzo, kolejna amunicja, już mamy 295 pocisków, ok. Więc cóż. Teraz przejdziemy się po jednego kolesia. Tak. Dawaj, Jack. No i cóż, został nam tutaj jeszcze jeden. Przystawmy sobie skrzyneczkę. Tak. I Jack się zablokował, nic. Wciskanie V nie pomaga, proszę bardzo, udało mi się wydostać. Straciłem całą energię, więc poczekajmy, aż się naładuje i spróbujmy jeszcze raz przejść. No. Tak. Naprawdę denerwuje mnie ten fragment. Podobno jesteś agentem sił specjalnych. I co? Czy tam byłeś szkolony w siłach specjalnych i co? No. Przez takie rury nie możesz przejść, no ale na szczęście spokojnie przeszedł, ale jeszcze jest droga powrotna. Proszę bardzo. Tutaj mieliśmy nieszczęścika. Zabierzemy sobie amunicję. No właśnie. No i możemy iść dalej. Tak. Teraz trzeba <clears throat> stąd wyjść. Przestrzelmy sobie kłódkę. W razie by Jack postanowił tędy nie przejść, jest jeszcze inna droga na szczęście. No właśnie. No ale jednak... Yeah! Udało się. Dobra.
Brawo, Jack. Teraz pojedziemy sobie na tą tu właśnie tutaj wieżyczkę, bo tam był snajper, więc jest amunicja do snajperki, ale najpierw weźmiemy sobie pancerz, bo zapomniałem o nim. Mówiłem, że później go weźmiemy i o nim zapomniałem w ferworze walki. Ale to postaram się jak najszybciej naprawić. Okej. On tutaj jest u góry, oni nie mają amunicji. Proszę bardzo, jest nasz pancerz. No, teraz to ja mogę iść dalej, no to ja rozumiem. Poskaczemy sobie, a co? Pobawimy się trochę w Assassin's Creed. A co nam szkodzi? Dobra, tak jak mówię, teraz jedziemy sobie po <clears throat> amunicję do snajperki. Tak. Jestem ciekaw, jak wytrzymuje ten akumulator w jeepie. Cały czas stoi na światłach, na krótko odpalany. I jeszcze rozrusznik normalnie kręci. Aha. Tak, ale nieważne. Schodzimy, no, co jest? Dobra. <clears throat> Więc jedziemy dalej. Teraz na drodze spotkamy dwóch kolesi Trigena. No, zapis. Ale mamy tutaj najpierw do zdjęcia tych. No i gdzie jest ten Trigen? No pokaż się. Co jest? No gdzie, no... <laughs> Przejdziemy go, o. To jest śmieszne, siedzieliśmy sobie w samochodzie. Jeszcze jak tutaj nas podszedł od boku, no to sam uwierzę, że ale było ewidentnie widać, skoczył na maskę i zabrał nam zdrowie, no bez sensu. No ale to się nie będziemy czepiać. Tak, my teraz przejdziemy sobie tędy. No i cóż. Tutaj będziemy mieli dwóch kolesi w jeepie. Tak. No, już nie ma nikogo, więc możemy jechać dalej. A i co my tu dalej mamy, ha? Więc cóż, jedziemy sobie powoli. Na spokojnie, nie ma się naprawdę co spieszyć. Oglądamy się dookoła, żeby nikt nas nie zaskoczył. Wszystko, żebyśmy sobie wyłapali. Proszę bardzo, jest i Trigen. Był. Małe sprostowanie, był. No i cóż, jedziemy sobie dalej. Mamy tutaj grubasa. Na szczęście mam świetną broń na niego, proszę bardzo. I jeszcze został ten. Myślałem, że on już zginął, a jakimś cudem nas nie trafił, całe szczęście. Okej, więc możemy jechać dalej.
Tak, powolutku. No i tutaj toczy się kolejna jakaś walka. My sobie powolutku przejedziemy. Nie ma się co spieszyć, na spokojnie. Elegancko. Nie! O. Teraz pewnie stąd nie wyjedziemy, no. Doprawdy. No nie, no. No ale cóż. Nie tak, to sobie tak z nimi poradzę. No. Co jest? Nic nie jest. Dobra. Dostał, ale serio? Niby to tak źle nie wygląda. Może da się wyjechać jeszcze, spróbujemy. No dawaj. Nie zawiedź mnie, jeepie, no. O, ruszył się. Może się uda. Dobra, pojedźmy może do przodu. Okej, i teraz spróbujmy do tyłu. Ja to wiedziałem, że dasz radę, dobra. Teraz to możemy jechać sobie. Mi pasuje, dobra. Więc sobie jedziemy dalej. Zabierzemy amunicję. Myślałem, że ktoś tu jest. Zabierzemy amunicję. No i cóż. Kontynuujemy swoją misję, no i jedziemy dalej, aby teraz załatwić, tutaj będzie jeden Trigen i Trigen, znaczy Grubas i najemnik. Aha. Zabijesz mnie? Co ty nie powiesz? No. Dobra, cicho. Kurde, kolej zamiast być wdzięczny, że pozbyłem się problemów, to ten jeszcze do mnie strzelał. <laughs> Temu się nie poszczęściło. No i cóż, tutaj mamy dwóch przygłupów. No i tego. No i teraz u góry jest na pewno jeden grubas. I słyszę jeszcze tego mutanta. No tu jestem. Proszę bardzo. I jak mówiłem, broń jest świetna na tych grubasów. Jeszcze został właśnie ten. No i po sprawie. Ogólnie to nie są jeszcze wszystkie typy mutantów, jakie są dostępne w tej grze, spokojnie. Jeszcze będą takie króliczki doświadczalne, ale to w kolejnych misjach, więc twórcy łapali się tutaj czego, co mogli, aby utrudnić tylko grę. Coś słyszę, tak.
Dobrze, że go zauważyłem, gdyby nam poszedł od tyłu i zapieprzył nam z tej właśnie wyrzutni, no miło by nie było. Dobra, udało się go zdjąć. Jakimś cudem zabrał tam skrawek zdrowia. No, podejdź tu, Jack. Co jest?
Jack, tu Doyle. Widzisz latarnię na południu?
Widzę, ale najpierw samochody sobie oznaczę.
Idź wzdłuż drogi. Doprowadzi cię prosto do archiwum.
Dobra. Spokojnie, na razie to trzeba skończyć tę misję, a do archiwów to jeszcze daleko jest. Tak, podążaj drogą do archiwów, nasze zadanie, ale to... <clears throat> To na razie nas nie interesuje, na razie musimy zdjąć tych kolesi. Raz. Dwa. No i jeszcze jeden. Gdzie on się kryje? Proszę bardzo, tu jest. I trzy. Dobra. To ja rozumiem. Teraz idziemy stąd. Po samochód. Aha, weźmiemy sobie świeży. A co tam? Proszę bardzo, opona jest przebita? Niemożliwe. Nie wierzę. Aż sprawdzę. Czy w tekstury się zapadła? A, w tekstury się zapadła. To dobrze. Jedziemy dalej. Tutaj kolejna walka. Aha. Co my tu mamy? Tak. Wypieprzymy w powietrze ten samochód. I jedziemy dalej. Dobra. What? No nie no. Skoczył mi na pakę Trigen i zabrał cały pancerz. No nie no no. Twórcy mogliby się trochę o to postarać, aby nie krzywdzili nas te trigeny w samochodzie, no to jest bez sensu moim zdaniem. No ale cóż. Mówi się trudno, możemy jechać dalej. Mieliśmy pancerz, ale już go nie mamy. No i tak. Teraz musimy dostać się tam do góry. Ale to na spokojnie. Wysiądziemy sobie. Gdzieś tu była amunicja do snajperki, gdyż tego kolesia, którego tu zdjęliśmy, to był snajper. Ale zaraz. To było tu wyżej, czy niżej? Nie wiem, sprawdzimy. Zapomniałem, gdzie on był. Ale chyba wyżej. O, mamy tam... Ale... Łazika, ale sprawdźmy dokładnie. Jo, to było chyba wyżej. Tak mi się wydaje, ale przejdziemy się łazikiem, a co tam? Nam szkodzi. O, chodź tu. Fajna fura. Się przejedziemy, a co? Tak.
Więc szczerze, jeśli chodzi o strzelanie, to lepiej się z tego strzela niż z tego dużego jeepa. Gdyż no mamy większe pole manewru celowania. No ale cóż, słyszę helikopter. A my tutaj mamy gdzieś właśnie amunicję. Ja. Szykujmy sobie broń. No i gdzie jest? No właśnie. Tej broni szukałem, no i teraz cóż, musimy iść do góry, aby zdjąć helikopter, to jest pierwsze co. Gdyż nam ostro utrudnia życie, by utrudniał, ale my go zdejmiemy. Trzeba uważać. Ale zanim go zdejmiemy, to najpierw sobie sprawdzimy tutaj tą wieżyczkę, ale Jack najpierw musi pod schody podejść. Aha. Podobno był szkolony w siłach specjalnych i nie może nawet pod 4 stopnie podejść. To jest ciekawe. Tutaj mamy kawałek pancerza, amunicję do granatnika. Ktoś mnie widzi. Na dole? Nie. A, tu jest. Proszę bardzo. No. Trochę mnie zdenerwowałeś, koleś. I pożałujesz tego. O, proszę. No mówiłem. Po co ci to było? No i po co ci to było, koleś? Aha. Tak, mamy full amunicji do granatnika, więc 14 pocisków to jest max, niestety. O, jeszcze się zraniłem. No ale cóż, my idziemy teraz dalej. Po tych skałach i jak słyszycie, czy też nie, ja słyszę. Słychać helikopter i to, no, ewidentnie, więc to będzie nasze, podejrzewam, pierwsze zadanie, gdy tam dotrzemy. Tak, więc idziemy po tych skałach. Oczywiście Jack się zablokował, jak zwykle, nie wiem. A jeśli co do tej misji, to jest naprawdę strasznie zbagowana. Gra się wywala często. To jest raz, a dwa, blokują się przeciwnicy. Jeszcze później wam powiem, o co chodzi, o ile się zdarzy ten bug. Tak, sorry za to cięcie, ale mówiłem o wywalaniu gry, no właśnie, zdążyłem skończyć moją rozmowę i tak się stało, ale my teraz rozwalimy ten helikopter. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie wiem, nagrywanie jej nie służy, czy co, jak przygotowywałem sobie tą misję, nie było żadnych problemów, poza tymi blokującymi się właśnie tam przeciwnikami. A nie wiem naprawdę, co się dzieje z tą grą. Cholera jasna, to jest Far Cry, ogarnij się. Ale cóż, my idziemy dalej. Sprawdzimy.
Nie ruszaj się!
Co?
Już jesteś martwy!
Wow! Nie no, ten naprawdę mieliśmy tutaj farta. Skąd on się tu wziął, to nawet nie mam pojęcia. Aha.
Dobrze, że w nas nie trafił, to by był koniec. I jego, i nas. Byliśmy bardzo blisko, więc wysadziłby przy okazji nas i siebie. Ja. Okej, więc idziemy sobie dalej na dół. Fajnie, no naprawdę fajnie. Ciekawe, czy uda mi się w ogóle tą misję nagrać, tak na marginesie.
To zewnętrzny obwód archiwów. Spróbuj ominąć bitwę i przedostać się do środka głównego budynku.
Nie mam zamiaru do nikogo omijać. Tutaj mam ochotę skopać wszystkim dupę, a nie omijać będę. Zombie. Jeżeli mi się gra nie wywalała, to byłoby fajnie jeszcze. O, dobra. No i cóż, idziemy dalej. Tym wyciągiem. Ta. Jo, znowu gra się wywaliła, ale na szczęście zdążył się gra zapisać, zdążyła, więc tyle dobrego z tego. Mam nadzieję, że się już nie wywali, gdyż no nie jest to miłe, a my tutaj mamy grubasa. Zresztą nie ma jak to ostry przeciwnik na wstępie. Dobra, skończyła się amunicja, przeładujmy. Bierzmy strzelbę naszą, wspaniałą, dobra. Tylko teraz oby na koniec gra się nie waliła, naprawdę. Kończymy sobie misję elegancko i co? Ajej. No ale cóż, życie. Przeładujmy. Idziemy dalej walczyć. No. Więc najwyraźniej nagrywanie tej misji nie służy z tego, co widzę, no ale cóż. A sprawdźmy, co tu się dzieje. To jest bitwa. Proszę bardzo, tego musimy zdjąć, nienawidzę tych kolesi. Dziękuję. Dobra. To był zapis. Więc w razie by się gra wywaliła, to dobra informacja. Ale najpierw zajmiemy się Trigenem. What? Tak, to więc już wspominałem o tym bugu, więc o to mi chodziło właśnie. Proszę bardzo.
Zrobię ci nową dziurę.
Zrobisz mi nową dziurę, co ty nie powiesz? Ten też się zablokował, ale żyje. Jeszcze. Proszę bardzo. Strzelanie w niego mu pomogło. Proszę bardzo, normalnie zginął. Niesamowite.
Tak, tam jest kolejna fala wrogów, ale to później. Idziemy sobie amunicję pozbierać, bo jeszcze sprawdzimy dokładnie, czy nie ma nikogo. Tak. On nie żyje. Tak, on nie żyje. Ale idzie. To jest ciekawe. Proszę bardzo. Kolejny mutant, który jest tak naprawdę w 100% niegroźny. Wystarczy nie podchodzić blisko do niego. No i mamy luz, gdyż nie ma wyrzutni rakiet, więc <laughs> nic nam nie zrobi. Naprawdę śmieszny jest ten bug. Tak. No cóż. Jak mówię, ta misja naprawdę jest ostro zbagowana. Oby się jeszcze teraz gra nie wywaliła, bo zaczyna trochę przycinać. Aha. Tak. Dawaj amunicję. Ty też. Wejdziemy sobie teraz na wieżyczkę i myślę, że skorzystamy z wyrzutni rakiet. Aha. Mamy kolejną amunicję. Pancerz. Wspaniale. No i możemy iść do góry dalej. No i tak. Spróbujmy. Pójdźmy w tę stronę. No i strzelmy im tam troszkę. Schowajmy się, przodujmy. Niestety nikt nie dostał, albo jeden tylko. Szkoda. No teraz będzie naprawdę ciężko ich dorwać. Niestety trochę ich to tylko raniło. Znowu. Teraz już w ogóle bez sensu był ten pocisk. Dobra, wystrzelimy sobie myślę jeszcze z jeden i to wystarczy. Aha. Aha. Dawaj to. Strzelmy w nóżki, gdyż tutaj był zasłonięty. A, no i cóż. Dobra, weźmiemy sobie amunicję, nie będziemy już strzelać, gdyż nie ma sensu. Nikogo nie widać. No i cóż. Idziemy kontynuować misję.
To jest główny budynek. Valle jest gdzieś w środku.
Dobra.
Powodzenia.
Dzięki, Doyle.
Idź, idź, idź. Zapomnij o cholernym centrum kontroli. Niewiele z niego zostało. Pieprzę to! Wynoszę się stąd.
Dobra, wynoś się z... O kurde, zapomniałem o tym kolesiu góry.
Dobra, udało się go zdjąć. Bardzo fajnie, mnie to cieszy. Wiecie co, walić tych kolesi, oni tam kompletnie nie wiedzą, co się dzieje. Ale postanowię jednak to sprawdzić. Ta, nie ma sensu, dobra. Nic nam już nie zrobią. Więc zabierzmy sobie tylko amunicję i kończmy misję. Oho, niech sobie pożyją, a co im tam. Dobra. Mamy amunicję. Jest fajnie. No i cóż, możemy kończyć misję w sumie. Więc cóż, no pozostaje mi podziękować wam za oglądanie. No i trzymajcie się, na razie, cześć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.